Cześć, tutaj Daniel i czy ty jesteś czarujący? Teraz nie mam na myśli, czy umiesz czarować, rzucać zaklęcia, avada kedavra, riptum, nic z tych rzeczy. Ale czy masz czarującą osobowość? Czy jesteś lubiany i czy można czuć się komfortowo w twoim towarzystwie? Jesteś zmieszany i za bardzo nie znasz odpowiedzi na to pytanie? Nic nie szkodzi, już wyjaśniam, o co mi chodzi. Bycie czarującym po prostu oznacza, że łatwo cię lubić albo trudno cię nie lubić. Po prostu ludzie nie mają wyboru i darzą cię sympatią. Jesteś takim pozytywnym magnesem, który przyciąga do siebie ludzi, dziewczyny, psy, koty, babcie. Po prostu nie można oprzeć się twojej osobowości. I nieważne, jak wyglądasz, bo możesz niekoniecznie być najbardziej atrakcyjnym facetem na osiedlu, ale i tak jesteś super. Bycie czarującym pomoże tobie zdobyć więcej sukcesów w życiu zawodowym i w życiu prywatnym. Dlatego zacząłem się zastanawiać, co my jako faceci możemy zrobić, żeby mieć tą cechę. Dlatego dzisiaj, panowie, porozmawiamy o 6 krokach, które pomogą wam być mistrzem magii, to znaczy być bardziej czarującym. Krok numer 1. Interesuj się ludźmi. Poznaj ich historię i nie oceniaj książki po okładce. W tych czasach bardzo szybko jesteśmy w stanie oceniać innych, zanim ich poznamy w ogóle, więc nie rób tego i staraj się odkryć piękno pod skorupą. Co sprowadza mnie do kroku numer 2. Kiedy poznajesz nową osobę, traktuj ją jak przyjaciela. Rozmawiaj z tą osobą tak, jakbyście się znali i lubili już jakiś czas, a zrobisz to poprzez aplikowanie kroku numer 3, czyli uśmiechaj się często i nie bój się komplementować tej osoby. Uśmiech pokazuje, że odnosi się do kogoś w przyjazny sposób. Jest łatwy, szybki i darmowy i nie boli i może sprawić, że ktoś się poczuje komfortowo w twoim otoczeniu. Ale uważaj, żeby nie przesadzić, nie patrz mu cały czas w oczy i nie uśmiechaj się, tak? Znaj swoje limity. Również pamiętaj, żeby nauczyć się dawać komplementy i je otrzymywać. Sprawisz tym komuś przyjemność i podbudujesz jego samoocenę. A jeżeli ktoś skomplementuje ciebie, twoją fryzurę, twoje buty, twoją sylwetkę, powie: hej, wyglądasz świetnie. Wystarczy, że powiesz dziękuję bardzo i może też dasz parę miłych słów w kierunku tej osoby. Krok numer 3. Miej dystans do siebie. Żartowanie z innych i nabijanie się z innych nigdy nie jest fajne. Możesz komuś utrudnić życie albo go bardzo skrzywdzić, ale umiejętność śmiania się z własnego siebie jest bardzo cenną cechą. Pokaże to, że masz poczucie humoru i czujesz się komfortowo w własnym ciele, ale uważaj, żeby nie przesadzić, bo jak przesadzisz, pokaże to, że czujesz się niekomfortowo, nieswoje albo czyhasz na komplementy, z czego nic nie jest czarujące. Słuchaj. To jest właśnie krok numer 5. Naucz się słuchać. Naucz się słuchać tego, co mają do powiedzenia inne osoby. Koncentruj się, angażuj się w rozmowę, zadawaj pytania, pokażę to, że się interesujesz tą osobą, a zacznij od samego początku, czyli od kroku numer 5. Słuchaj, jak mają na imię. Wielu z nas, kiedy się przedstawia, zapomina w ogóle o imieniu, które zostało mu podane. Po prostu jestem Daniel i nie rejestruję, co się dzieje w ogóle wokół. I później, bo mamy takie, jak masz na imię jeszcze raz? Zapamiętaj imię za pierwszym razem, a zrobisz wrażenie, a zwłaszcza na kobiecie. I krok numer 6. Bądź życzliwy i traktuj ludzi z szacunkiem. Niby logiczne, prawda? Niestety wielu ludzi o tym zapomina w tych czasach. I widzę to na przykład pod moimi komentarzami.
Bo tak czytam je od czasu do czasu, jak mam wolną chwilę i krytykę w moim kierunku mogę przyjąć i jest dla mnie cenna. Ale co mnie denerwuje czasami i łamie mi serce, jest to, jak odzywacie się do siebie nawzajem, jak inni oceniają innych i wyzywają ich. Ten kanał został stworzony po to, żeby stać się lepszą wersją własnego siebie z dnia na dzień, żeby stać się alfa, prawda? A co robi alfa? Pomaga innym i ich nie ocenia. Chciałbym, żebyśmy wszyscy nauczyli się pomagać i dawać rady innym i sobie nawzajem, a nie oceniać kogoś za to, że czymś się pochwalił albo że zadał jakieś pytanie, bo co z tego, jeżeli ktoś zada głupie pytanie, to wcale nie jest powód, żeby go zmieszać z błotem. Nie pokazuje to, że jesteś mądrzejszy i dojrzalszy, pokazuje to, że jesteś niedojrzały. I pamiętaj, nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. Stosuj się do tych rad, a na pewno staniesz się bardziej lubiany. I co jest piękne, że kiedy poznajemy nową osobę, to zaczynamy od nowa, od pustej kartki. Nasza przeszłość już się nie liczy. Wszystkie krzywdy, które przyrządziliśmy kiedyś, już się nie liczą. Zaczynamy od nowa. Kończąc ten filmik, chciałem powiedzieć, że na świecie dzieje się dużo złych rzeczy, na które nie mamy niestety wpływu. Ale wiesz, na co masz wpływ? Żeby sprawić, że kogoś dzień będzie troszeczkę lepszy, żeby sprawić, żeby miał uśmiech na twarzy i żeby mu troszeczkę pomóc. Panowie, małe uczynki życzliwości i dobroci są naprawdę potężne i gdyby każdy z nas robił po jednym takim uczynku, mielibyśmy aż prawie 7 miliardów dobrych uczynków dziennie. I tak, moi drodzy, możemy zmieniać świat krok po kroku, żeby stał się lepszym miejscem do życia dla naszych potomków. A my będziemy się czuć jak milion dolarów. Sztuka czarowania nie musi być wcale skomplikowana i trudna. Każdy z nas może ją opanować do perfekcji, ale kiedy tak się stanie, to twoje życie będzie pełne sukcesów i lepszych dni. Miłego czarowania.